Szkoda, że Julius, że już lecisz. Było tak super, że zostałeś na weekend. No, ale jutro trzeba iść do szkoły, także no wiesz, jeszcze mam wiele rzeczy na dzisiaj do zrobienia, także może uda się w następnym tygodniu. No, no, super, to by było naprawdę fajnie, jeśli chcesz, ja cię oczywiście zapraszam. No dobra, no to co? To zadzwonimy się jakoś w tygodniu, co ty na to? Mhm, okej, spoko, możemy się też spotkać gdzieś na placu zabaw, do zobaczenia. I co? Już musiał twój przyjaciel lecieć do domu? Mhm. Ale super, że został. Naprawdę, jest zupełnie inaczej niż bawić się z dziewczynami. Mhm. Szkoda, że musiał już iść. Chciałbym się z nim spotkać jakoś wkrótce. No, oczywiście, Julianku, kiedy tylko chcesz. To co? To może już dzisiaj, może zadzwonię do niego. Mhm. Ale może lepiej w przyszłym tygodniu. Co ty na to? Przecież tak się umówiliście. O, biedny Julian. Wygląda na takiego załamanego, że Julius już poszedł. Hej, mała, co tam? No, bawię się moim wózeczkiem. No i cóż, może chciałbyś mnie popchać troszeczkę? Popchać cię? Proszę. No dobra, dobra. A gdzie chcesz jechać tym wózkiem? No, gdzie? No, może jednak w drugą stronę, do łazienki. Chodź, chodź, zawróć. No dobra, okej. Ale super, że chcesz mnie wozić, jesteś taki kochany. Mhm, no, ale super zabawa. Taryryryry, super zabawa, Emma. I co, jesteśmy już, jesteśmy już, nie. Ej, ej, no chodź, jeszcze mnie powoź. Nie, nie. Ej, to było tak króciutko. To wcale nie było takie zabawne, musisz jeszcze. Nie, nie mam ochoty wozić cię wózkiem, daj mi spokój. Idę zobaczyć, co robi Hanna. Hej, Hanna, co robisz? Coś, w czymś ci pomóc może? Nie, ja sobie tu maluję moimi super kredkami. No okej, super. A chcesz ze mną? Nie, nie wydaje mi się. O matko, ale nuda. Z tymi dziewczynami jest zupełnie inaczej niż z Juliusem. Czemu musiał już iść? Przecież jeszcze cały dzień przed nami. Och, Hanna maluje, Emma chce być wożona w wózku, ale nuda. No, chciałabym mieć takiego brata bliźniaka jak Julius. No, i to ciągle. Ale mam super pomysł. Ale super. No to co? Idę zadzwonić do Juliusa i zobaczę, czy podłapie mój temat. Mama, mama, mogę zadzwonić? No, oczywiście, tylko pamiętaj, może jednak nie do pizzerii, tak jak ostatnim razem. Nie, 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 nie.
Halo? Halo? Julius? Tutaj Julian, Julian Wróblewski, słuchaj. Nie, nie, nie zapomniałeś, nie, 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 nie. Słuchaj, chciałam, żebyśmy się szybko spotkali. Za jakieś 15 minut. Mam naprawdę super pomysł, ale nic się nie stało, niczego nie zapomniałeś. Mam po prostu pomysł. Chodź na placu zabaw za 15 minut, okej? No, no, przyjdź. Zaraz wychodzę. Do zobaczenia. No, gdzie jest Julius? Mam tak super pomysł, że na pewno podłapię temat. Gdzie on jest? O, Julius! Tutaj! Wow, to jest twój rower? Mhm, mój nowy rower dostałem od rodziców. Wow, ale super! Zajawa, naprawdę ekstra. Też bym chciał taki rower. Julian, ale co się stało? Czy coś się stało, że chciałeś, żebym tak szybko wyszedł z domu i żebyśmy się spotkali? No słuchaj, mam rewelacyjny pomysł. U mnie w domu jest tak super nudno z dziewczynami. O matko, chciałbym coś zmienić. Co ty na to, żebyśmy się podmienili? Wyglądamy identycznie. Zamienimy się ciuchami, butami. Rozumiesz, nasze rodziny nas nie poznają i po prostu jedną noc spędzimy u siebie w domu. Naprawdę? Myślisz, że się nie zorientują? Nie, no Julius, przestań. Trochę wiary w siebie. Ja ci dam moje ciuchy, a ty mi, ja ci dam swoje, a ty mi moje ciuchy. No i wiesz, zamienimy się, rozumiesz? Wow, ale szaleństwo. No dobra, możemy spróbować. Jeszcze nigdy czegoś takiego nie robiłem. No, no, dobra, chodź, próbujemy. To co, spodnie i buty. Na pierwszy ogień. I t-shirtami też się zamienimy, co? Wszystko zamienimy. No dobra, okej, ale tutaj? No tak, tak, chodź szybko, nikogo tutaj nie ma. No dobra, no to róbmy to szybko. Spodnie. No to dawaj. No teraz ja swoje. No dawaj, dawaj, teraz ty swoje spodnie. No, tu masz mój sweterek i mój t-shirt. <laughs> Wow! Julius, wyglądasz idealnie jak ja. Mhm, a ty wyglądasz jak ja. Ale zwariowane.